Idziemy z Albatrosem na trening. E, dzisiaj w planie są plecy, chociaż nie wiem, jak to wyjdzie. E, no i będę rozciągać bicepsa, bo nadal jest przykurczony na maksa.
Dzień dobry.
Będę jadła. Nie wiem, co dzisiaj Albi przygotował. Zaraz zajrzymy do kubeczków. Co tam, Albi, dzisiaj zrobiłeś?
Jedzoneczko.
Pokaż. No.
sto złotych.
O, widzę, że coś ciekawego. Chyba twarożek dzisiaj mamy. Twarożek, ym, ryż. Nie wiem, co tam jeszcze dołożyłeś.
Nic.
Nic? Aha, czyli taki zestaw na szybko.
No bardzo szybko.
Zestaw na bardzo szybko. Po każdym treningu trzeba uzupełnić węglowodany i troszkę białka.